To piękne słowo, które Pan Bóg dzisiaj kieruje do każdego z nas, bracia i siostry, pokazuje, na czym polega post i na czym polega zmartwychwstanie. Te czytanie, któreśmy otrzymali dzisiaj, to jest opis prawdziwego postu i prawdziwego doświadczenia zmartwychwstania. Mianowicie początek zawsze jest to wybranie, który Pan Bóg dokonuje. Pan Bóg dokonuje wybór, najlepszy wybór. I tym wyborem jesteś ty i ja. I to pokazuje to cenność i też Jego obietnicy, na czym polega Jego obietnica poprzez pierwsze czytanie. Historia Abrahama. Abraham, który był bankrutem, życiowym bankrutem. Bóg go odnajduje, przemawia do niego. Wie, na czym polega jego cierpienie. Wie, jaką ranę Abraham nosi w swoim sercu. Brak ziemi, gdzie może być pochowany po śmierci, i brak syna, brak potomstwa. To znaczyło, że ten ród kończyło się na nim. Pewien takie przekleństwo tamtych czasów, nie mieć potomka. I Pan Bóg wie, co zadaje jemu cierpienie i zawiera z nim przymierze. Mówiąc, że stanie się ojcem wiele narodów, że otrzyma potomstwo, daje mu obietnicę. Jako to obietnica, jako zawarcie tego obietnicy, ta pieczątka, który powoduje, że ta obietnica, ta umowa między nimi wchodzi w życie, nabiera siłę i moc. To było to, o czym słyszeliśmy, że Pan Bóg kazał Abramowi wziąć zwierzęta, przeciąć na pół i rozłożyć. I na tym polegało zawarcie tego przymierza. Każdy, kto zawierał przymierza, musiał przejść przez te zwierzęta, wypowiadając zdanie, że jeżeli ja złamię to przymierze, niech ze mną się stanie to, co stało się z tym zwierzem. I to był dość poważny taki zawarcie przymierza. Ale to słowo Księgi Rodzaju mówi, że w jednym momencie, kiedy Abraham to zrobił, to usnął. I kiedy on spał, co Pan Bóg zrobił? Zawarł przymierze jednostronne. Sam stał się gwarantem wypełnianiu tego przymierza, bo doskonale wiedział, że Abraham jest słaby. I to przekonaliśmy się, czytając dalej Księgę Rodzaju, możemy zobaczyć, na czym polega to słabość Abrahama. Że w jednym momencie Abraham myśli, że już Abraham, bo Pan Bóg mu nadał to imię, zmieniając jego imię, nadając mu misję, I powiedział, że będziesz ojcem. I jak czytamy dalej Księgę Rodzaju, wiemy, że Abraham w jednym momencie zaczął wątpić. Zaczął wątpić w tą obietnicę Bożą, dlatego zaczął kombinować po swojemu. Że zaczął myśleć, że to dziecko, ten potomek nie urodzi Sara, jego żona, jak Pan Bóg zapowiedział, ale że ma urodzić inna kobieta, dlatego idzie współżyje z służącą. I kiedy ta służąca rodzi syna, Pan Bóg kieruje kolejne słowo do Abrahama, mówiąc: nie, to dziecko nie jest moją obietnicą. To nie jest wypełnienie tych słów, które ja ci dałem, ale to jest twoja obietnica, którą ty sam wymyśliłeś. To jest realizacja twojego słowa, które sam wymyśliłeś. I dlatego Pan Bóg na nowo mu daje to odwagę, żeby czekał na wypełnienie tej obietnicy. I to jest, bracia i siostry, bardzo ważny moment. Dlaczego? Bo każdy z nas został wybrany. Każdy z nas został wybrany przez Boga. Bo Bóg to zechciał, żebyś ty i ja byli tutaj. My możemy gdybać, dlaczego my jesteśmy tutaj, a inni są poza Kościołem. Dlatego, że Pan Bóg to zechciał. I to nie znaczy, że inni, którzy są poza Kościołem, że Pan Bóg nie chce, żeby oni byli w Kościele. Ale Pan Bóg zawsze pokazuje swoją wolę, to co On pragnie, żeby uczynić w twoim życiu, żebyś był i była szczęśliwą osobą, ale żeby to zrealizować, potrzebuje z naszej strony zgodę. Skoro ty i ja jesteśmy tutaj, dlatego, że ty i ja zgodziliśmy się na to. Powiedzieliśmy Bogu tak. Ale są ludzie, których nie ma w Kościele, bo powiedzieli Bogu nie. Ale Pan Bóg i tak nie zmienił ten plan wobec nich. Cały czas pragnie, żeby oni również byli tutaj. I Pan Bóg nam dał przymierze, zawarł z nami przymierze przy chrzcie, że nas nie opuści. Ale człowiek, tak jak Abraham, zaczyna wątpić. Ty i ja często wątpimy. Ty i ja często zaczynamy wymyślać swoją interpretację tej obietnicy, którą Pan Bóg nam dał. I gdybamy, nie? I wymyślamy różne, różne plany, a może Panu Bogu chodziło to, a może to słowo oznaczało to. Nie, Pan Bóg bardzo jasno powiedział: będziesz ojcem wiele narodów. Ja sprawię, że twoja żona w swojej starości urodzi ci syna. Dlaczego? Bo ja tak mówię. Ten, kto jest ojcem życia, dawcą życia. I my często wątpimy, często interpretujemy po swojemu Słowo Boże. Pan Bóg ciągle w sposób bardzo jawny kieruje do ciebie Słowo. Mówiąc, kocham cię, będę walczył o twoje życie i to robi.
Pytanie, jak ty i ja interpretujemy to. A może nam nie pasuje to, co Pan Bóg do nas mówi. I może chcemy co innego usłyszeć. Ale żeby zrozumieć to, co Pan Bóg zrobił z miłości do nas, żeby odnowić to przymierze, któreśmy ty i ja nieraz zerwaliśmy przez nasze nieposłuszeństwo, Pan Bóg co zrobił, żeby ratować nasze życie i żeby wypełnić to przymierze, które Tobie i mi, z Tobą i ze mną zawarł, co zrobił? Przysłał swojego jednorodzonego Syna na ten świat. Chrystus jest tym, który przyszedł po to, żeby odnowić to przymierze, żeby Ciebie i mnie uratować. Dlatego ta Ewangelia, słuchajcie, jest jeden z najpiękniejszych Ewangelii. Ta Ewangelia pokazuje, co to jest prawdziwy Wielki Post. Chrystus wybiera uczniów, to co mówiłem, wybrał takich uczniów, jakich chciał. Słabych, może po ludzku nie nadających się do tej misji, ale Pan Bóg to dokonał. Przyprowadził ich do góry. I ta góra jest bardzo ważnym miejscem. Dlaczego? Bo ta góra jest pewnym obrazem różnych cierpień, różnych trudności w naszym życiu. Coś, czego ty i ja nie jesteśmy w stanie jakoś przekroczyć, coś, co często nas straszy. Ale Chrystus zaprowadza nas do tej góry. I kiedy patrzymy na tą górę, często jesteśmy przerażeni. Dlaczego? Bo widzimy wielkość tej góry. Ta góra, która przewyższa nas. Ta góra, która jest olbrzymia. I często nasze problemy, tak patrzymy na nasze problemy, patrzymy na te cierpienie, na te trudności i myślimy, ja nie dam rady. To cierpienie, to trudność, te rany, ten ból jest o wiele, bardzo ogromny, wielki. Ja nie dam rady walczyć z tym. Ale Chrystus mimo tego przeprowadza nas. I co robi? Zaprasza, żebyśmy szli aż na szczyt. Czyli żebyśmy walczyli z tymi trudnościami. I to jest Wielki Post. Że ty i ja możemy patrzeć na nasze życie. Może dzisiaj masz w sobie grzech, do którego przywiązałeś się i pokochałeś i bez tego grzechu nie wyobrażasz swoje życie. Może to jest ta góra, która dzisiaj cię przerasta i nie chcesz zmierzyć się, nie chcesz wejść na tą górę, bo ta droga jest bardzo daleka. Bo patrzysz na tą górę i widzisz, że będzie ciężko. I rzeczywiście, żeby wejść na tą górę, potrzebny jest wysiłek.
I tam mogą wejść tylko ci, którzy chcą zdobyć ten szczyt. I uczniowie idą za Chrystusem. I to jest kolejny moment bardzo piękny. Dlaczego? Bo Chrystus idzie przed nimi. I oni idą za Chrystusem. I to jest to kluczem dobrego przeżywania Wielkiego Postu. Jeżeli ty i ja w Wielkim Poście wchodzimy na tą górę naszego życia, chcemy zmierzyć się z naszymi problemami, słabościami, różnymi cierpieniami. Bez Chrystusa wtedy rzeczywiście ta droga do szczytu jest strasznie daleko. Jest ogromna ta droga. I wtedy nawet jeżeli wejdziemy na ten szczyt jakimś cudem, to padniemy na ten szczyt i będziemy mieli dosyć. Ale to, co jest kluczem tego wejścia na tę górę, jest Chrystus, który idzie przed nami. Każdy, kto żyje Chrystusem, czyli ma ten najważniejszy cel, żeby być blisko Chrystusa, to dla takiej osoby nieważne jest, ile przejdzie. Bo kiedy Chrystus idzie przed nim, a ty idziesz za Chrystusem, to zawsze będziesz blisko tego celu. Jeżeli Chrystus jest twoim celem, to wystarczy robić jeden krok, a już jesteś blisko Chrystusa. I wtedy nieważne, ile trzeba iść do przodu, bo zawsze będziesz blisko Chrystusa. Wystarczy jeden krok. I to zrobili uczniowie. Wchodzili na tą górę, idąc za Chrystusem, bo ich celem było naśladować Chrystusa. I oni patrzyli na Chrystusa, nie patrzyli na tą górę, patrzyli na Chrystusa. I dlatego zawsze byli blisko Chrystusa, bo robili ten krok do przodu. Chrystus robił krok, oni również robili krok. I zawsze byli w tym samym miejscu, z Chrystusem. I wtedy Wielki Post, wtedy nabiera sens, jeżeli ty i ja w taki sposób przeżywamy, że zmagamy się trudnościami i cierpieniem naszym w Wielkim Poście, ale jeżeli mamy Chrystusa, no to zawsze ta droga jest bardzo, bardzo krótka. Chyba że bez Chrystusa idziemy, wtedy jest to miękka. I cierpienie, i trud. I wtedy jest nie do zniesienia ta droga. Ale kolejnym pięknym momentem to jest, kiedy oni dochodzą na szczyt. I uczniowie widzą to, że Chrystus jest o wiele większy niż ta góra. Dlaczego? Bo kiedy byli na dole, patrzyli z dołu, patrzyli na tą górę i widzieli wielkość tej góry. Coś, co rodziło strach. Ale kiedy oni weszli na tym górze, na szczyt, oni patrzyli na tą górę i widzieli maleństwo tej góry, czyli że ta góra jest mała. Dlaczego? Bo znajduje się pod stopami ichnymi. Że Chrystus jest tym, który góruje na tym szczycie. Że On jest największym tym miejscem na tym górze. Pokazując to, że ty i ja możemy być na dole naszych cierpień, ale jeżeli nie zmagamy się, no to ciągle te cierpienia będą większe od nas. Ale kiedy wchodzimy na tą górę naszych cierpień z Chrystusem, w jednym momencie zobaczysz, że ty i razem z Chrystusem stoicie nad tym problemem. Że wy jesteście więksi, bo to, co was powiększa, wzmacnia i daje siłę, jest Chrystus, który was zaprowadził na tym szczycie. I ta góra staje się małe. Czymś, co już nie daje takiego strachu. I to dokonał Chrystus w ich życiu. Ale kolejnym momentem to jest przemiana. Przemienia się Chrystus, pojawiają się Eliasz i Mojżesz. Jeżeli chcecie trochę wyobrazić, możemy zobaczyć tutaj w głównym ołtarzu jest obraz przemienienia Pańskiego. Że objawia się Mojżesz i Eliasz jako symbol prawa i proroków. I oni patrzą, uczniowie patrzą, widzą Stary i Nowy Testament. Widzą to, że Chrystus jako Nowy Testament realizuje te wszystkie zapowiedzi, te wszystkie obietnice Starego Testamentu. To jest Biblia. I oni patrzą i są zachwyceni tym przemianą. A ta przemienienie to jest symbol zmartwychwstania. Ten moment, do którego dążymy. Mam nadzieję, że dążymy. Bo ta góra, ten szczyt nie jest po prostu tak, żeby zdobyć ten szczyt, ale na tym szczycie dokonuje się przemiana, dokonuje się zmartwychwstanie. I do tego dążymy. Że kiedy będziemy świętowali zmartwychwstanie, będziemy przemienieni. Bo uczniowie patrzyli na Chrystusa i sami zaczęli się przemieniać tym blaskiem, który od Chrystusa dostali. Ale później co przychodzi? Przychodzi ten moment, kiedy Piotr mówi, że dobrze nam tu jest, zostańmy tutaj. Rozłóżmy te trzy namioty, zostańmy tutaj. Dlaczego? Bo w tym momencie oni zapomnieli o wszystkich problemach. Zapomnieli o tym, co przeżywali na dole, co przeżywali w domach. I są takie chwile w naszym życiu również, kiedy Pan Bóg kieruje do ciebie słowo i to słowo tak uderza w twoje serce, że zapominasz o wszystkich problemach, z którymi przyszedłeś czy przyszłaś do kościoła.
I Piotr miał taki moment, nie chciał stamtąd iść. Ale inni ewangelista opisuje, że jednak oni zeszli na dole, bo Chrystus również zaprasza nas, żeby schodzić z tej góry. Po co? Żeby to przemianę, ten dar, który oni otrzymali, żeby to rozpowszechniać. I kiedy dojdziemy do Paschy, będziemy świętowali Paschę, zmartwychwstanie, kiedy dostaniemy zmartwychwstanie, my będziemy nosicielami zmartwychwstania, Chrystus co powie? Idźcie teraz i nauczajcie, głoście to zmartwychwstanie. Żeby to zmartwychwstanie wydało owoc, żeby to przemiana naszych serc wydało owoc. I do tego nas zaprasza, bracia i siostry, Bóg. Przepiękne słowo dostaliśmy. Słowo pełen miłości, który Pan Bóg kieruje do nas. Nie bójmy się iść za Chrystusem. Postawmy Chrystusa w trakcie tego Wielkiego Postu, postawmy Chrystusa przed sobą. Prośmy o to, żebyśmy nie zwątpili w to, ale szli za Chrystusem, będąc blisko. Nie patrz na tą górę, patrz na Chrystusa. I zobaczysz, jak w jednym momencie ta góra zmaleje. Ten problem, który był dla ciebie nie wiadomo jaki wielki, w jednym momencie zniknie. Dlaczego? Bo Chrystus się pojawia. Ten, który przemienia się i ten, który przemienia wtedy twoje życie. Dlatego o to prośmy, żeby tak przeżyli, żebyśmy tak przeżyli ten Wielki Post, żebyśmy tak przeżyli zmartwychwstanie.